Cześć! W tej lekcji opowiem Ci, w jaki sposób wdrożyć certyfikat SSL w ramach naszej aplikacji napisanej z wykorzystaniem Spring Boota. Jest to bardzo kluczowe z punktu widzenia bezpieczeństwa, zwłaszcza w przypadku, kiedy nasza aplikacja dostarcza możliwość uwierzytelniania się poprzez jakiegoś rodzaju formularz logowania. Wówczas, jeżeli nasza aplikacja posiada taki formularz i przesyłane są od użytkownika na serwer dane wrażliwe typu na przykład hasło, no to wówczas, jeżeli nie mamy zainstalowanego certyfikatu SSL i nie posługujemy się bezpieczną komunikacją HTTPS, wówczas te wszystkie dane można w łatwy sposób podejrzeć. Więc należy pamiętać, że kiedy mamy naszą aplikację i nie korzystamy z połączenia szyfrowanego, tylko stosujemy tradycyjny HTTP, wówczas wszystkie dane można w łatwy sposób podejrzeć i nie wymaga to żadnego specjalnej wiedzy technicznej, aby taki atak przeprowadzić. Dlatego w tej lekcji pokażę Ci również, w jaki sposób przeprowadzić taki atak, w ramach którego możemy w łatwy sposób podejrzeć to, co jest przesyłane pomiędzy użytkownikiem a naszą aplikacją. Właściwie ciężko to nazwać atak, ponieważ jest to zwykłe podsłuchanie sieci, a wszystko, co idzie po HTTP, jest nieszyfrowane, więc w sposób jawny jest pokazywane. W momencie, kiedy korzystamy z HTTPS, dane wówczas są szyfrowane, więc ciężko nawet jest hakerowi zobaczyć, jakiego rodzaju, jak wygląda komunikacja, ponieważ wszystko odbywa się w ramach TSL-a, czyli Transport Layer Security. Ciężko jest zobaczyć, jakie dane są przesyłane oraz gdzie użytkownik na dobrą sprawę te dane, które odwiedza użytkownik endpointy. Ok, to może zacznijmy od pokazania prostej aplikacji, którą mam tutaj przed sobą. Jest to aplikacja napisana w Spring Boocie, wykorzystuje ona Spring Security i dostarcza formatkę logowania. Wówczas tutaj pod ukośnik login możemy zauważyć, że jest formularz, który dostarcza informacje na temat username'a i na temat passwordu. Wówczas, jeżeli użytkownik przekaże username, password, sprawdzone zostanie, czy w bazie danych rzeczywiście jest taki użytkownik i jeżeli jest taki użytkownik w bazie danych, wówczas już ten użytkownik się uwierzytelni. Ok, no to musimy pamiętać, że moja aplikacja na ten moment jeszcze nie ma wdrożonego certyfikatu, jeszcze nie jest skonfigurowana w taki sposób, aby wykorzystywała komunikację szyfrowaną poprzez HTTPS. Żeby do niej się dostać, wystarczy zwykły protokół HTTP. I teraz sprawdzimy, jak bardzo nasza aplikacja jest podatna na różnego rodzaju ataki. Ten atak, który Ci pokażę, jest uniwersalny. Możesz go zastosować w ramach dowolnego serwisu, gdzie jest wymagane podanie loginu, hasła i połączenie z tym serwisem jest nieszyfrowane. Czyli na przykład nie ma wdrożonego SSL-a i w ramach przeglądarki nawet widać, połączenie nie jest zabezpieczone.
Ok, ale żeby przeprowadzić takiego rodzaju atak, czy też bardziej podsłuch, wykorzystam narzędzie, jakie się nazywa Wireshark. Wireshark jest to narzędzie, które pozwala na podglądanie ruchu sieciowego. Jest to częste narzędzie wykorzystywane przez administratorów oraz również przez osoby, które wykorzystują to narzędzie w mniej zacnych celach, też przeprowadzania nieraz ataku. Więc Wireshark jest to narzędzie obosieczne, można wykorzystać to w celach bardzo szczytnych, ale również można podsłuchiwać sieć. I jeżeli chodzi o Wireshark, to w pierwszej kolejności wybieramy sieć, z którą się łączymy. Ja tutaj wykorzystuję sieć Wi-Fi, do której jestem na chwilę obecną podpięty i w ramach tej sieci Wi-Fi działa kilka urządzeń. I co najważniejsze, każdy, kto dołączy do tej sieci, może być przeze mnie wówczas podglądany. Więc tutaj też mała uwaga, że w momencie, kiedy widzisz jakąś niezabezpieczoną sieć typu McDonald's czy typu PKP, no to też trzeba uważać, ponieważ każdy, kto wejdzie do tej sieci, jeżeli wejdziesz do tej sieci, to jesteś narażony na podsłuch. Każdy, kto w danej sieci istnieje, wykorzystuje Wiresharka, wówczas może dokładnie zaglądać, na jakie strony wchodzisz, to już z pewnością. A jeżeli jeszcze nie masz, jeżeli łączy się ze stronami, które nie mają wdrożonego HTTPS-a, wówczas jeszcze może zobaczyć dane wrażliwe, które do tej strony przesyłasz. Ok, czyli wybieram stronę, z którą będę się, przepraszam, wybieram sieć, którą będę podsłuchiwał. I tutaj od razu mi pewnie przyjdą wiele ramek, które będę wykorzystywał. Na tą chwilę, o, już tutaj widzę, że jest tutaj jakaś ramki, idą po sieci, więc nadsłuchuję wszystko, co w tej sieci się dzieje. Tak jak powiedziałem, działa tu kilka komputerów, więc to wszystko teraz w tym momencie, wszystkie ramki tutaj wyskakują i ja widzę, co jest dokładnie pomiędzy kim a kim przesyłane. Oczywiście w postaci IP-ków, a nie domen. Dobra, to teraz tak. Jeszcze zobaczmy, jak działa moja aplikacja. Moja aplikacja działa w ten sposób, że tutaj podaję username i podaję hasło. Na komputer, na którym działa, muszę sprawdzić adres IP. Wykorzystam do tego PowerShella, PowerShell i komendę ipconfig all. I to mi jest w stanie powiedzieć, że komputer, tu jest system Wi-Fi, więc moje IP to jest dokładnie takie. To jest moje Wi-Fi. Teraz ja przejdę do mojego drugiego komputera i spróbuję się połączyć z tą aplikacją, która jest napisana właśnie z wykorzystaniem Spring Boota. Więc tutaj teraz przechodzę do drugiego komputera.
I widzimy, tutaj podałem dokładnie to IP, które jest tego komputera. Ja teraz łączę się z poziomu mojego pomocniczego komputera. Tu mam Firefoxa i zobacz, w pasku adresu podałem 192, 168, 43, 11, 11, dwukropek 80 80, czyli IP, które należy do komputera, na którym uruchomiona jest moja aplikacja wraz z jej portem. W pasku adresu widać też przekreśloną kłódkę, która informuje, że połączenie nie jest zabezpieczone. Oznacza to, że w łatwy sposób można podejrzeć wszystkie dane, które będą przesyłane między urządzeniami. I to teraz sobie zrobimy. Ja w Wiresharku wykorzystuję komendę, która pozwala mi na podglądanie wszystkich ramek, które będą przesyłane pomiędzy jednym a drugim komputerem. Będę odfiltrowywał wszystkie ramki, które będą mi działały, szły na port 8080. Dlatego wykorzystam TCP, TCP port 8080. I teraz ja z tego całego ruchu sieciowego będę podsłuchiwał tylko te ramki, które idą na port 8080. OK, podaję teraz w ramach tej aplikacji mój password and username. Tutaj podaję hasło, wcale Ci go nie mówię. O, i aplikacja działa, a tutaj teraz dostałem informację na temat tego, co tutaj się na dobrą sprawę działo. Jak widać, szła komunikacja z komputera mojego, na którym się teraz zalogowałem, czyli to jest mój adres IP, do docelowego, czyli na tym, co działa mi w tym momencie aplikacja. Wówczas widzę, że tutaj doszło do wywołania metody postlogin, czyli dokładnie tej, której mam ujętej w tym miejscu. To jest dokładnie ta metoda, postlogin, post. Zgadza się. I teraz ja mogę podejrzeć, co w tej, na dobrą sprawę, ramce się znajdowały. Tutaj przełączę się na rozbieranie ramki tak zwane TCP, czyli mogę w dokładny sposób zobaczyć, co tej ramce TCP się znajdowało. I tutaj na samym końcu mam taką informację. Mam informację na temat username'a i passwordu. Mogę zobaczyć, że w mojej ramce znajdowała się informacja, o, tutaj mam zenkodowaną ramkę i ja teraz widzę, że w mojej ramce znajdowała się informacja na temat username'a, jakim jest Przemek, oraz password, wartości password, jaką jest Przemek raz, dwa, trzy. No i jak widać, hasło jest podawane w sposób jawny. Zobaczmy, czy to się zgadza. Ja teraz przejdę do klasy start i w klasie start mam zadeklarowanego właśnie użytkownika, na którego się zalogowałem z poziomu drugiego komputera. Więc widać, że w momencie, kiedy korzystamy z takiego niezabezpieczonej, mamy aplikację wystawioną na niezabezpieczonym serwerze, w ramach którego się komunikujemy po klasycznym HTTP, wówczas no, całe nasze zabezpieczenia są na nic. Po co wybieramy jakieś super enkryptery? Po co staramy się użytkownika zaszyfrować, przechować to w bazie danych, skoro całą tą komunikację można w łatwy sposób nasłuchiwać z wykorzystaniem prostego narzędzia, bardzo popularnego Wireshark, który jest ogólnie dostępny. Więc teraz czas na zabezpieczenie naszej aplikacji. Przeprowadziliśmy już uptag, czy też podsłuchanie naszej aplikacji, a teraz postarajmy się zabezpieczyć w taki sposób naszą aplikację, aby wdrożyć w ramach niej protokół HTTPS. Ok, od czego zaczniemy? W pierwszej kolejności zaczniemy od wygenerowania certyfikatu. Do wygenerowania certyfikatu potrzebujemy jakiegoś narzędzia, może być to PuTTY, ale również Java udostępnia nam narzędzie, które się nazywa KeyTool. KeyTool jest to narzędzie, które w łatwy sposób umożliwia nam na wygenerowanie certyfikatu. Żeby go wykorzystać, musimy oczywiście przejść do miejsca, gdzie mamy zainstalowaną Javę. Ten narzędzie znajduje się w katalogu bin oraz wybieramy KeyTool. Ja muszę się posłużyć command line'em, wybiorę PowerShella. Ja uruchamiam PowerShella w trybie administratora, ponieważ ja muszę mieć dostęp do zapisywania danych, do zapisywania plików. Ok, posługuję się tutaj teraz PowerShellem i muszę w pierwszej kolejności przejść do miejsca, gdzie się znajduje ten tool. Ok, więc w tym momencie jestem w katalogu, w którym znajduje się mój Tcool i muszę wykorzystać, właśnie odwołać się do mojego KeyToola. W tym momencie widzę listę przełączników, które mogą mi posłużyć do tego, aby wygenerować parę kluczy, w ramach którego będę mógł utworzyć w następnej kolejności certyfikat. Ok, więc tutaj widzimy dostępne flagi wraz z opisami, co poszczególna flaga robi. Ja wykorzystuję wcześniej przygotowaną komendę, z tego względu, żeby się nie pomylić. Tutaj mam, o, zaraz ją omówię, już tutaj kopiuję ją i będę krok po kroku mówił, za co ta komenda odpowiada. Oj, źle skopiowałem i teraz mam, dobra, jeszcze raz. Ok, dobra, mam. I teraz tak, w pierwszej kolejności odwołuję się do KeyTool, który umożliwi mi na wygenerowanie certyfikatu, który będzie właśnie wykorzystywał RSA. Dodaję również do niego alias, czyli tak, aby w łatwy sposób Żebym mógł go nazywać, wykorzystywać jego nazwę. Wykorzystuję również keystore, czyli miejsce, w ramach którego mój certyfikat będzie przechowywany. Jeszcze do tego mam validity, czyli tworzę ten certyfikat, który będzie miał ważność 365 dni. I oczywiście tutaj jeszcze tutaj key size, czyli chodzi o to, jaką on będzie miał wielkość. Im tam wartość jest wyższa, tym klucz jest bezpieczniejszy. OK. Klikam Enter. Coś mi Windows odmówił posłuszeństwa. Jeszcze raz przez to przechodzę. OK. I teraz tak, prosi mi o password, w ramach którego będę właśnie przechowywał tą parę kluczy, czyli dokładnie w tym pliku. Dobra, podaję hasło. Jeszcze raz muszę podać. I teraz muszę wypełnić dane, które będą widoczne w certyfikacie. W ramach certyfikatu, który sam utworzę, ten certyfikat będzie publiczny, wówczas ten certyfikat będzie widzialny przez każdą osobę. Jeżeli podaję tutaj takie informacje, to każda osoba, która wejdzie wówczas do mojej aplikacji, będzie mogła te dane zobaczyć. Te dane są publiczne. Więc podaję teraz moje pierwsze, drugie nazwisko, moja organizacja, akademiaspring.pl. Niech to będzie moja nazwa organizacji, kurs Spring Boot 2, City. To są takie bardziej formalnościowe rzeczy. Na samym końcu mamy potwierdzenie, czy te wszystkie dane, które wprowadziliśmy, są prawidłowe. Yes, of course. I jeszcze potrzebny jest klucz, który jest dla samego certyfikatu. Jak widzimy, tutaj już mamy wykorzystywany ten alias. Tak? Jeżeli byśmy nie podawali tego aliasu, no to trudniej by było wówczas się posługiwać, a tą nazwę w tym momencie mamy samą nadaną. Ok, niech będzie taki sam klucz. I mam informację jeszcze, że Keystore już ma poprawny format, ale jest zmigrowanie go do PKCS12. PKCS12 jest to nic innego jak magazyn dla kluczy. I tutaj z tego, co podpowiada komunikat, powinniśmy dokonać migracji, dlatego tutaj też wykorzystam tą podpowiedź po to, aby zmigrować go do nowego magazynu kluczy. Czyli znowu się odwołuję do Keystore, Keytool, OK, i podaję komendę.
Muszę teraz podać oczywiście hasło. OK. I mamy informację, że udało się to zrobić, udało się to wykonać, a jednakże ja już miałem plik o takiej nazwie, no to stworzyło mi drugi raz, natomiast poprzedni plik nazwano old. Ok, dobra, to teraz gdzie tego pliku szukać? Ten plik powinien się utworzyć również w tym katalogu, w ramach którego mamy keytoola, z tego względu, że tutaj w momencie tworzenia ten, o, już nie chcę tego pokazywać, ponieważ to jest okropne, ale w każdym razie ja wykonałem takie polecenie, to jest moje polecenie, które wykreowałem, które wykonałem, żeby ten klucz, parę klucz certyfikatu wykonać. I tutaj widzimy, że podałem nazwę dla mojego magazynu. W momencie, że nie mam tutaj podanej żadnej ścieżki, to wówczas utworzyło mi to w tej samej katalogu, co się znajduje keytool. Więc teraz w tym samym katalogu ja muszę odszukać plik o takiej nazwie. Więc przechodzę do mojego katalogu Java bin i poszukuję tutaj takiego pliku, ponieważ go utworzyłem. Jak tutaj widzimy, mamy jeszcze plik store old, czyli tutaj jest jakiś stary plik, który był wcześniej wykorzystywany, miał taką samą nazwę. Jeżeli chodzi o tą nazwę, to możemy tutaj podać dowolną, to nie ma znaczenia. Tutaj widzimy, że to ma rozszerzenie JKS, no to jest nic innego jak Java Key Storage. Ok, dobra. I teraz jak już mamy taki plik, to wystarczy go dodać do naszej aplikacji Spring Bootowej. Możemy to umieścić w katalogu na przykład Resources, Show in Explorer. OK. I w katalogu Resources dorzucamy keystore. OK, dobra. Ten plik teraz powinien się wówczas pojawić nam w resourcach. Dobra, już się odświeżyło, więc mamy tutaj keystore, a tymczasem udajmy się do pliku Application Properties, aby skonfigurować naszą aplikację w taki sposób, aby można mogła wykorzystywać ona ten certyfikat. No dobra, zacznijmy od ustawienia server port. Server port. Domyślnym portem jest port 8080, ale ponieważ my chcemy wykorzystać połączenie szyfrowane, to domyślnym portem, który wykorzystuje połączenie szyfrowane, jest port 443. Więc to jest bardzo istotne. Ok, w następnych krokach możemy już uzupełnić nasze szczegółowe informacje na temat samego certyfikatu, na temat też połączenia. Musimy podać klucze, dlatego to wszystko musimy wykonać pod grupą nazw, jaką się nazywa serwer SSL. Tutaj pierwsze, co mi podpowiada, to SSL Enable. Jednak tego nie musimy ustawiać, ponieważ jak przejdziemy z kontrolem, to widzimy, że ona jest domyślnie włączona, więc tutaj ustawienie flagi true jest nadmiarowe, ponieważ to jest domyślnie włączone, więc tutaj nie trzeba tego ustawiać. Oczywiście to trzeba ustawić, to jest password, więc tutaj podajemy key password. Ja podałem password Bardzo oryginalny. Password. Musimy jeszcze umieścić również keystore password, czyli to będzie, mamy jeden password. Musimy jeszcze umieścić keystore password. W moim przypadku te hasła były dokładnie takie same. Ok, czyli mamy już załatwione nasze hasła. Teraz musimy jeszcze umieścić informację na temat, gdzie się znajduje mój certyfikat, tak? Czyli właściwie storage. Więc ja jeszcze muszę tutaj zadeklarować, gdzie się znajduje mój storage. O, i teraz podaję, że on się znajduje w katalogu src, oczywiście w main, resources i on się nazywa, tutaj, tutaj, tu, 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 gdzie go miałem? Show in Explorer, jeszcze raz. Tutaj, żebym nie popełnił jakiejś literówki, bo już widzę, że miałem błąd. Keystore, dobra, i podaję do niego dokładną ścieżkę. OK, no to mam już informację na temat haseł, mam informację, gdzie się znajduje mój SSL i teraz ja muszę jeszcze ustawić jedną ważną rzecz, czyli store type. Czyli tutaj nawet widzieliśmy store type. O, tutaj widzieliśmy nawet, że jak korzystaliśmy z komendy, to widać było, że tutaj nas zalecało wykorzystywanie właśnie PCKS12, więc wówczas musimy to podać. Ok, dobra, czyli mamy tutaj zdefiniowane, że my to zmigrowaliśmy do PKCS12, to jest nic innego jak magazyn kluczy. No i teraz w tym momencie możemy również dobrze skorzystać z naszej aplikacji, więc zobaczmy, jak to wszystko zadziała nam w praktyce. Jeszcze raz uruchamiam aplikację. Tym razem aplikacja uruchomi się na porcie 443. Ok? 4, 4. O, coś nie zabanglało. Tutaj widzę drobną literówkę, jaką popełniłem. Tu nie powinno być store provider, tylko store password. I teraz w związku z tym, że mi się czepiało, że nie może znaleźć określonego hasła, to już teraz powinna aplikacja wystartować bez problemu. Ok, nawet mamy informację, potwierdzenie, że aplikacja wystartowała na porcie 44.3. To przejdę teraz do przeglądarki. I teraz już mogę wpisać 43.3, no to mam informację, że ten port wymaga TSL-a. Z tego względu, że ja tutaj podawałem HTTPE, muszę podać HTTPS i wówczas już aplikacja dostarcza mi informację, że to połączenie nie jest poufne. Ale to, że połączenie nie jest poufne, to jest wynikiem z tego, że wykorzystuje to połączenie HTTPS, jednak certyfikat, który jest wykorzystywany, jest nieważny.
Może to, że jest nieważny, to jest zbyt duże słowo, jest po prostu niezaufany, ponieważ jak pamiętamy, ten certyfikat wygenerowałem ja sam. Czyli ja nie jestem z punktu widzenia systemu operacyjnego, z punktu widzenia organizacji zajmujących się certyfikacjami, nie jestem nikim, kto jest uprawniony do generowania takich certyfikatów. Zazwyczaj to wygląda w ten sposób, że osoba generuje certyfikat i stara się o specjalną akredytację tego certyfikatu ze strony firmy zaufanej, która jest darzona większą odpowiedź, która jest darzona zaufaniem. I teraz jak przejdziemy do tego certyfikatu, ja mogę wybrać pokaż certyfikat i ja już widzę, że ten certyfikat został wystawiony przez Przemysław Bykowski. Tutaj mamy te wszystkie informacje, które zostały zawarte, tak? Czyli numer seryjny, algorytm, to wszystko ja podawałem z poziomu konsoli. Jeżeli chodzi o wyświetlenie tego certyfikatu, to ja posłużę się przeglądarką, która ma różną renomę, ale akurat ona w ładny sposób pokazuje te certyfikaty. Skorzystałem z Edge'a. Edge ma to do siebie, że on w ładny sposób, nie jestem w stanie nawet S. Edge w ładny sposób pokazuje certyfikat. O, wyświetl certyfikat i tutaj widzę, ładnie mam wystawione, że przez kogo został wystawiony, ile jest ważny, od kiedy jest ważny, do kiedy jest ważny, tak, ja ustawiłem 365 dni, dokładnie te wartości, które wpisywałem, są ujęte w tym certyfikacie, więc te informacje, które zostały tutaj, nawet algorytm został pokazany, klucz, te informacje wszystkie, które ja podawałem do certyfikatu, są przekazywane w postaci jawnej. Oczywiście ja teraz mogę wykorzystywać połączenie szyfrowane, tak, HTTPS, tylko przeglądarka będzie dawała mi taki komunikat, że należy uważać. Jednak już samo połączenie jest bezpieczniejsze. Tutaj mogę przejść do więcej informacji, przejść do localhost. I wówczas znowu mam swoją aplikację, jednak teraz mogę w niej podawać dane w sposób bezpieczny. Oczywiście tutaj przeglądarka daje mi komunikat, że ten certyfikat jest niezaufany, no bo ja jestem z punktu widzenia przeglądarki systemu operacyjnego tutaj Opery, no i nie jestem żadnym podmiotem zaufanym. Ale tak jak powiedziałem, nie liczy się to, że ta przeglądarka nie wyświetla takiego komunikatu, jaki byśmy chcieli, tylko ważne jest to, że że teraz to połączenie, które jest pomiędzy naszą aplikacją a klientem, jest zabezpieczone TLS-em. I żeby teraz Ci to przedstawić, to ja znowu przejdę do mojego drugiego komputera, odpalę również Wiresharka. Tutaj on cały czas działa. Zmienię port jedynie na 443. OK. I teraz ja przejdę do mojej drugiego komputera. Tutaj znowu muszę przejść na odpowiedni port. To będzie 443. I teraz tutaj wpisuję login. OK. Mam informację, że to wymaga do podania jest HTTPS, więc tutaj dodaję S. I znowu mam tutaj zagrożenie, że ta witryna no, nie ma certyfikatu, który jest autorytatywny. Ale mogę oczywiście przejść dalej. Więcej informacji, przepraszam, nie tutaj. Powrót, zaawansowane. OK. I teraz mam informację, wyświetl certyfikat, akceptuję ryzyko, więc przechodzę dalej do mojej aplikacji i ja już działam oczywiście na porcie 44.3. Przekazuję informacje na temat mojego użytkownika, na temat hasła użytkownika. No i teraz uwierzytelniam się. Jestem uwierzytelniony. Natomiast to, co się stało w moim Wiresharku, no to jest informacja, że w tym momencie jest komunikacja pomiędzy moim sourcem, destination. Tutaj widzimy protokół. Oczywiście to teraz wykorzystywałem protokół TSL, więc to, co zostało przesłane pomiędzy moim komputerem a aplikacją, no to jest wszystko zaszyte w ramach TLS-a. I jak tutaj widać, w tym momencie to wszystko, co jest ujęte, jest w zupełny sposób nieczytelne. Więc z tych informacji nie jestem w stanie wywnioskować w ogóle, który endpoint na dobrą sprawę został wywołany oraz jakie dane zostały przesłane. Więc wszystko, co zostało ujęte w ramach całej tej komunikacji, jest zabezpieczone właśnie z wykorzystaniem, jak widzimy, TLS-a wersji 1.3. Więc w tym momencie z punktu widzenia, jakby ktoś chciał podsłuchać komunikację, ja chcę podsłuchać komunikację, no to przykro mi, ale tutaj jest zaszyfrowane i ja już nie jestem w stanie podsłuchać na dobrą sprawę, gdzie zostało, do jakiego endpointu zostało wysłane żądanie, do jakiej metody oraz co, jakie dane. Więc w tym momencie z punktu widzenia hakera, ja jako haker jestem bezradny.
Ok, jeżeli chodzi o więcej wykorzystywania Wiresharka, no to mając takie informacje na przykład jak password, takie informacje jak certyfikat, oczywiście można skonfigurować to w Wiresharku, żeby on również był w stanie dekryptować te ramki, które są zabezpieczone. Jednak nie to chciałem pokazać w tym odcinku. Może któregoś razu zrobię jakąś szkołę hakera, żeby pokazać Ci, w jaki sposób coś takiego zrealizować. Natomiast to, co głównie chciałem pokazać, to jest to, że można w łatwy sposób dodać certyfikat SSL właśnie w ramach naszej aplikacji. I taka podsumowanie tego, co chciałem Ci dzisiaj przekazać, to przede wszystkim uważaj, żeby nie wchodzić na kafejkach internetowych na strony, w ramach które nie są zabezpieczone protokołem TSL. Uważać trzeba również na podejrzane hotspoty typu McDonald's, typu jakaś pizzeria, typu PKP, ponieważ każdy może nasłuchiwać ruch sieciowy. Nie trzeba do tego specjalnych uprawnień, wystarczy jedna aplikacja, jaką jest Wireshark. Z punktu widzenia bezpieczeństwa, jeżeli tworzysz aplikację, którą udostępniasz użytkownikom i ci użytkownicy zostawiają w niej dane wrażliwe, to ty z punktu widzenia dojrzałego programisty musisz wiedzieć, że należy również takie połączenie, tą komunikację zaszyfrować, po to, aby użytkownik nie podawał loginu, hasła, które łatwo jest podejrzeć, ale w taki sposób, żeby właśnie te wszystkie dane, które są przesyłane pomiędzy klientem a pomiędzy serwerem, były przesyłane z wykorzystaniem HTTPS-a. Dziękuję Ci serdecznie za dzisiejszą obecność. Proszę Cię o zostawienie łapki w górę, komentarza jakiegoś ciepłego, będę za to wdzięczny. A jeżeli ten materiał Ci się spodobał, również proszę poleć go znajomym, szerzmy tą informację, w jaki sposób powinniśmy zabezpieczać nasze aplikacje i do następnego razu. Dzięki, cześć!